W Niedzielę Palmową odbył się gminny przegląd pucheroków w Bibicach. To znana już od siedemnastego wieku tradycja krakowskich żaków, którzy przed kościołami zbierali datki, recytując po łacinie oracje o swej biedzie. Gdy w tysiąc siedemset osiemdziesiątym roku zakazano im występów, żacy przenieśli się do podkrakowskich wsi, gdzie z czasem zwyczaj ten przejęli miejscowi chłopcy. Ta unikatowa tradycja trwa w gminie Zielonki.
Dziś palmowa niedziela, za tydzień Wielkanoc, chodzi po Bibicach.
Pu.
Pucherok moc i ja z nim chodzę od domu do domu.
I ja do was przyleciałem i o wszystkim powiedziałem. Paciorecki, dymbionecki za pasikiem nosę, a woz gospodyni o parę joj prosę.
A jo wyrwikołek z rodu bibickiego, żaczek nieuczony. A co wam do tego, jeździłem po świecie, byłem za woźnicę, miałem smoka wisieloka, ciotkę czarownicę.
Hej, na bibickim rynku ludziska się zeszły, ludziska się zeszły. Będą pucheroki z przedszkola przyszły, będą pucheroki z przedszkola przyszły.
Witajcie, zacne gospodyni, więc się macie o tak wczesnej godzinie.
Miła to obietnica, damy się przekonać. Jajek i kiełbasy nie będziemy chować.
Psy go pogoniły, jaja się robiły. Pucheroczek siedzi i się nad tym biedzi.
A żeby się kury nie kryli po chwaście, dajcie mi tu, dajcie tę suchą kiełbasę. To będę lubić tę Maryśkę wasę.
A ja pucherocek wylozłem na pnioczek, z pnioczka do dołeczka zabiłem roboska, a z tego roboska baran i owiecka, a z tego barana mleko i śmietana, a z tej śmietany kościół murowany.
Paciorecki, dymbionecki, za pasikiem nosę, a woz gospodyni oporę joj proszę. A jak mi nie docie, to mnie pogniewocie, to wam wszystkie gorki porozbijam, co na piecu mocie.
Chodzi po Bibicach
Pucheroków wiela, stukają, pukają, mowy wygłaszają.
Stukają, pukają, mowy wygłaszają, gdzie dobra gospodyni, łaski wypraszają. I ja też przyszedłem do waszego domu. Pięknie was proszę, nie mówcie nikomu. Dajcie sera, masła i trochę grosiwa, by na święta wielkanocne dusza ma była szczęśliwa.
Gospodarze, gospodynie, dajcie coś i chociaż dynię. Jeśli koszyk się wypełni, niech dobrobyt wam się spełni.
A jak mi nic nie docie, to mnie pogniewocie i wam wszystkie worki powybijam, co na płocie mocie.
Idę ja tu idę przez wysokie progi, nogi ma do tańca pucherok ubogi, na bębenku puku puku, na piszczałce fiku fiku, cztery panny w tańcu, osoba na końcu.
Judosi, Judosi sprzedali Jezusa za smyśne srebrniki, wydali Chrystusa. Pojechałem na nich przez drugą granicę i wziąłem ze sobą dębową kłonicę.
Popatrzcie się na mnie i rzetelnie obsłużcie i duże jajeczka do koszyka włóżcie.
Żebym se nie myślał, żeście bardzo skąpi, kto polubi pucheroka, ten do nieba wstąpi.
Pucheroki nieboloki po Bibicach chodzą, a śmieszne olacyje gospodyniom głoszą.
Wygląda, wygląda, po głowie się maco, mój kaj, mój pucherocek, po świecie się obraco, a dajcie mi jajek pięć, to będę was zięć.
Ja za tak maluty pogubiłem paputy, chodziłem do nieba za kawałkiem chleba.
Dziś kwietna niedziela, od rana do wieczora, chodzi po Bibicach pucheroków wiela. Stukają, pukają, mowy wygłaszają.
W tegorocznej edycji Gminnego Przeglądu Pucheroków wystąpiło pięćdziesięcioro dziewięcioro dzieci. Wybrano także laureatów w konkursie na najbardziej tradycyjny strój pucheroka. Wszystkim uczestnikom i widzom serdecznie dziękujemy. Do zobaczenia za rok.